Hej, dzień dobry. Nie mam nic dla ciebie, myszko, ale ty masz dużo jedzenia. Proszę Państwa, za chwilę wakacje, ale już rozpoczął się ciepły czas. Pokazujcie zwierzęta, które nas otaczają. I piękne spotkania z tymi, które żyją obok nas, albo inaczej, to my żyjemy obok nich. Podsyłajcie takie filmiki i z chęcią będziemy je publikować.
Filip.
Często pan go karmi?
Codziennie.
Czy to nie piękne?
Chleba nie zjadamy, to dajemy jemu.
<laughs> Super! I to jest normalne. Karmimy zwierzęta.
Co, Filipek?